Drohende Entlassungen in Deutschland, grożące zwolnienia w Niemczech, Polen reicht Beschwerde gegen Deutschland ein, Polska składa skargę na Niemcy. Heute ist Freitag, der achtundzwanzigste Juli. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką, przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale oraz za Wasze subskrypcje. Wir legen los. Drohende Umweltkatastrophe in der Nordsee, Feuer auf Autofrachter hat offenbar nachgelassen. Die Löscharbeiten werden noch Tage dauern. Zbliżająca się czy możliwa katastrofa ekologiczna na Morzu Północnym, pożar frachtowca jakby ucichł, natomiast prace straży pożarnej będą trwały jeszcze długie dni. Und Top-Manager Cordes warnt, der Wirtschaftsstandort Deutschland droht zu kippen. Die Ampelregierung lenke das Land wie ein Falschfahrer. Menedżer Cordes, bardzo znany w Niemczech z firm Daimler, Metro między innymi, ostrzega, że Niemcy jako miejsce prowadzenia działalności gospodarczej są mało atrakcyjne. Rząd w chwili obecnej kieruje krajem jak kierowca jadący pod prąd. A propos te, tej jazdy pod prąd, małe Konjunktur, Deutsche Industrie denkt verstärkt über Entlassungen nach. Niemiecki przemysł coraz częściej rozważa zwolnienia und schlechte Wirtschaftsprognosen haben, Habeck sieht keinen Grund für German Angst. Mamy tutaj słabe prognozy gospodarcze w Niemczech, natomiast minister Habeck nie widzi kompletnie powodu do jakiegokolwiek niepokoju. Minister Habeck will Preisbremsen für Strom und Gas verlängern bis Ostern zweitausendvierundzwanzig. Jednocześnie minister Habeck chce przedłużyć hamulce cenowe na energię elektryczną i gaz do Wielkanocy dwa tysiące dwudziestego czwartego. I słuchajcie, R B B zum Thema Strategie Wasserstoff, Strategie des Bundes. Hunderte Kilometer Wasserstoffpipelines sollen durch Brandenburg gehen. Natomiast portal R B B pisze o strategii federalnej rządu niemieckiego dotyczącej wodoru. Przez Brandenburgię mają przebiegać setki kilometrów rurociągów wodorowych. Mehr Fahrgäste, weniger Gewinn und ein Drittel aller Fernzüge ist unpünktlich, so ist die Halbjahresbilanz der Deutschen Bahn. Mamy półroczny bilans <clears throat> niemieckiej kolei. Więcej pasażerów, mniejszy zysk i jedna trzecia wszystkich pociągów dalekobieżnych w Niemczech jest opóźniona. Polizeigewerkschaft warnt vor neuer Flüchtlingswelle im Herbst. Wir erwarten viele Tote. Związek Zawodowy Policji ostrzega przed nową falą uchodźców na jesień. Spodziewamy się wielu ofiar śmiertelnych. Und stationäre Grenzkontrollen in Sachsen und Brandenburg werden gefordert. I domaga się Związek Zawodowy, uwaga, kontroli granicznych, stacjonarnych kontroli granicznych w Saksonii i w Brandenburgii. R B B zum Thema Geflüchtetenunterbringung. Berlin bereitet sich auf neue Zeltstädte vor. Portal R B B pisze o zakwaterowaniu dla uchodźców. Berlin przygotowuje się na nowe miasta namiotowe. Und Upal in Mecklenburg-Vorpommern, der Kampf um die geplante Asylunterkunft geht in die nächste Runde.
In wenigen Tagen sollen die ersten Container aufgestellt werden, doch der fünfhundert Seelenort will wieder einen erneuten Baustopp erwirken. Miejscowość Upahl w Meklemburgii-Pomorzu Przednim, tutaj trwa cały czas bitwa o planowane zakwaterowanie dla azylantów. azylantów. W Upahl ma powstać miasteczko kontenerowe dla dwustu pięćdziesięciu azylantów. Sama miejscowość Upahl ma pięćset mieszkańców. Mieszkańcy bronią się, nie chcą, nie chcą azylantów u siebie. Sprawa już dosyć długo trwa. No i teraz znowuż mieszkańcy Upahl idą do sądu. Gut, dann, Experten sind sicher, was muss passieren, damit die A F D abstürzt? Eksperci są pewni, co musi się wydarzyć, aby partia A F D nie miała poparcia. Uwaga, pierwszy, najważniejszy punkt. Deutschland muss die Flüchtlingskrise in den Griff kriegen. Niemcy muszą opanować kryzys uchodźczy. Business Insider, mehr als die Hälfte der, der zweitausendfünfzehn nach Deutschland Geflüchteten geht bezahlter Arbeit nach. Słuchajcie, według badań przedstawionych przez Business Insider połowa uchodźców, którzy przybyli do Niemiec w dwa tysiące piętnastym roku, wykonuje płatną pracę. Tutaj sami skomentujcie, jak to widzicie. Gut. Und Süddeutsche Zeitung noch, deutlich weniger E U-Bürger kommen nach Deutschland. <clears throat> A Süddeutsche Zeitung pisze o tym, że znacznie mniej obywateli Unii Europejskiej przyjeżdża do Niemiec. Tutaj też ciekawie można by było podyskutować, co jest powodem tego, czy poziom życia w innych krajach europejskich po prostu się już wyrównał, czy Niemcy są nieatrakcyjne, e, dla krajów, e, europejskich. Tutaj też jestem ciekaw waszych komentarzy. Die E Z B hebt Leitzins auf vier Komma zwei fünf Prozent. Europejski Bank Centralny podnosi podstawową stopę procentową do cztery przecinek dwadzieścia pięć procent. Es gibt Probleme mit, mit Balkonkraftwerken. In manchen, äh, solchen Geräten fehlen vorgeschriebene Sicherheitsschalter. Słuchajcie, prasa pisze też o tym, że są problemy z małymi elektrowniami balkonowymi, wiecie, tymi słonecznymi panelami. Niektóre z nich nie mają, e, jakichś, e, obowiązkowych wyłączników bezpieczeństwa i nie mogą być użytkowane, także uważajcie, co kupujecie, jeżeli tym tematem jesteście zainteresowani. Der Spiegel zum Thema Deutsche Bahn, ungeschützte Infrastruktur bei der Bahn, äh, Einladung zum Anschlag. Spiegel pisze też o niechronionej infrastrukturze na kolei niemieckiej, która jest zaproszeniem do ataku, nawet ataku terrorystycznego. Und wir gucken noch in Richtung Polen. Teraz spojrzymy jeszcze w kierunku Polski. Słuchajcie, Polen stinkt der Müll aus Deutschland. Warschau wendet sich an E U-Kommission. Polakom śmierdzą śmieci z Niemiec, pisze niemiecka prasa. Warszawa zwraca się do Komisji Europejskiej. Und die Zeit zu diesem Thema: polnische Klimaministerin reicht Beschwerde gegen Deutschland ein. Gazeta Zeit pisze, że polska minister klimatu składa do Komisji Europejskiej skargę na Niemcy. Das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Freitag, einen guten Start in das Wochenende. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.